Są złote tarasy, są złote tarasy. Proszę Państwa, tutaj nawet było porwanie teraz, prawda, przy Pałacu Kultury Stalina i Lenina, gdzie jest to właśnie Muzeum Techniki. Także, proszę Państwa, system moherowy, piec kaflowy, no i nie ma świadków Jehowy. Tu będą bardzo walczyć o to, że tu rzekomo jest ktoś, kto jest święty, kto jest bogobojny, kto jest lepszy od gminu, który kaszle, kopci, bo to przecież palą papierosy i przeklina, wrzeszczy, wrzeszczy, proszę Państwa, na cały głos. Jak Państwo idą i ktoś wrzeszczy, to trzeba najczęściej uciekać, bo zaraz albo odbędzie się żebranie, albo jakie może inne zaczepianie. Radio Tok F M, Euro Conchita Barbie Baby Langstrom Extra. Pałac Kultury Stalina i Lenina, Muzeum Techniki, które już tak naprawdę nie istnieje, ono tak samo istnieje jak Kino Femina. Że Radio Tok F M, Euro Conchita Barbie Baby Langstrom Extra. Zapraszamy.